Hej, witajcie, nagrywam ten filmik jedynie dlatego, aby Wam powiedzieć, co będzie się znajdować na tym kanale i, i od kiedy zacznę regularnie wstawiać filmiki. Więc regularnie wstawiać filmiki zacznę najprawdopodobniej od lipca, ponieważ wtedy dostanę moje y, dwie świnki morskie, Nancy i Stacy. Ym, tak. Y, filmiki będą głównie dotyczyć y, różnych, nie wiem, jak nauczyć psa różnych trików, na przykład leżeć. No, nie jest jakimś wybitnym psem, że ona umie wskakiwać na plecy, bo po prostu nie ma takich warunków, jest, jest jeszcze, jest jeszcze jednak małym stworzeniem. Nawet nie wiem, czy jeszcze jest małym stworzeniem. Przepraszam za te literówki, ale ostatnio nie umiem się w ogóle wysłowić. Więc, więc tak. I będą się znajdować również jakieś vlogi typu co robię po szkole, rutyna lub, lub właśnie cage tour moich e, dwóch przyszłych świnek morskich. Ja jestem dość doświadczona, ponieważ miałam już trzy świnki morskie w, w moim życiu. Em, pierwszą świnką była Kasia, drugą była też Kasia i Daisy. Nie będę mówić, jak zmarł, bo to jest jednak mega, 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 mega smutne. No ale, no ale tak. Nela ma jak na razie cztery latka, skończyła dwudziestego czwartego lutego. Słodzinka ty. I wszyscy mówią, że psy powinny się uczyć sztuczek jako szczeniaki w ogóle, a Nela zaczęła swoją naukę od drugiego roku życia i bardzo szybko przyswaja informacje. Najnowszą jej sztuczką jest właśnie ta sztuczka. No i jest taka zabawna moim zdaniem. Nela umie jeszcze siad, łapa, piona, <laughs> żółwik. Umie też leżeć i umie szczekać na zawołanie. Brawo. No i umie też zostań. Zostań. Chodź. No i to są jak na razie jej wszystkie sztuczki, bo z czasem przyswaja coraz więcej. Coraz więcej mi też do głowy przychodzi. No, ale, ale tak, to się będzie znajdować na kanale. To jest Nelci, e, właśnie jestem Nelcią na spacerze. To jest jej ulubiony i własny patyk. To by było chyba na tyle w tym odcinku. Zachęcam do dania łapki w górę i zasubskrybowania tego kanału. Bardzo przepraszam za jakość, bo ja nie jestem żadnym profesjonalnym youtuberem. To jest mój pierwszy film na tym kanale. Ogólnie pierwszy filmik na YouTubie. Filmik już nagrywałam na TikToku. Tu macie podaną nazwę. Zachęcam, za, do, zachęcam do zaobserwowania i dania, i dania serduszek. Więc to by było chyba na tyle. Bye!